Cześć wam, z tej strony oczywiście Wojo bądź Pietro, jak to woli, i witam w...
We've taken control.
No już widzicie w czym, ale pomimo to witam w Call of Duty Black Ops 2. Skąd on się tu wziął, to ja nie wiem.
UAV inbound.
Aha. Tak nagle, nic z tego, nic owego. No dobrze. A więc tak, gramy sobie na mapce Raid. To zresztą widać, chyba. Oczywiście szaleję sobie shotgunem, gdyż to jest broń, która mi się najbardziej podoba w tej wersji. Ktoś był? Widziałem? Był, albo granacik? Nie ma tak oj, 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 zaskoczył mnie. Chyba widział mnie wcześniej. No cóż. <coughs> Nie pamiętam w tej chwili <coughs> po takim <coughs> guzikiem, co było. Przepraszam za mój kaszel.
We've lost the advantage.
Gdzie mi się to wyrywasz, frajerze? Nie ma tak łatwo. Dobra, pójdziemy sobie tędy. No i cóż, shotgun, laserek, bo bez laserka tu nie przejdzie w ogóle.
Hostile UAV above.
Laserek i cóż by innego. Aj, nie zdążyłem wyrzucić granatu błyskowego. <coughs> Laserek i coś jeszcze, tylko nie pamiętam w tej chwili co.
Hostile hunter-killer drone inbound. We've taken the lead.
Jak mi się przypomni, to wam powiem. To co zawsze używam, we mnie trafi, tak wiedziałem.
We're losing this fight.
Zamiast się kurna ukryć, to ja łażę po tej mapie jak taki idiota. W każdym razie laserek i coś jeszcze, ale nie pamiętam co. I wątpię, czy mi się przypomni. Dobra, no i co? Szalejemy sobie na mapce. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie powiem, nie ukrywam, że jest to moja ulubiona mapa z tej wersji. Nie wiem, być może dlatego, że jest to po prostu w zabudowaniach. <coughs> Jakoś tak najbardziej mi przepasiła. <coughs> Ach, nie ma to jak kaszelek.
UAV inbound.
Uwielbiam ten kaszel. Coś mi się rwie. Oj, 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 oj. Ktoś tu wyjdzie? Tak, nie zdążyłem. No cóż, miałem trochę dłuższą przerwę w Battlefield. Miałem dłuższą przerwę w kodzie, ponieważ, no jak wiadomo, niedawno wyszedł Battlefield Aftermath. No i wgłębiłem się w jego grę. Co za tym idzie, zaniedbałem koda, co niestety nie było zbyt dobrym pomysłem. No ale cóż, bywa. Że zaniedbałem koda troszkę i muszę się delikatnie mówiąc odnaleźć. Ktoś tu był z tyłu. Albo był, albo mi się wydawało.
Be advised, hostile care package inbound.
A, zabici wszyscy. Kurczę, uciekać, uciekać. Bo leciał ten droid cały.
Hunter killer drone deployed.
Właśnie. Dobra. No i poszukamy sobie przeciwników, którzy zapewne się niedługo pojawią.
Hostile war machine deployed. We pulled forward.
Nasi, nasi. Ale cały czas coś, kurczę, mi się rwie. Ciekawe dlaczego. Nie wiem dlaczego. Nasz, nasz. Tu widziałem minę, ale mina jest mi straszna oczywiście, bo po co? O, proszę bardzo. Teraz możesz wejść, sobie tam porządek, jeśli ktoś tam był. Nie było nikogo. A to pech. Dziękuję. Jak ja lubię shotguna. Ach, nie trafiłem. <coughs> No cóż. No i przeszkadza mi też trochę to, że mi się obraz rwie. Nie jest to spowodowane oczywiście komputerem, ponieważ jest on mocny.
We've lost the lead.
Ale nawet nie zdążyłem wystrzelić jednego naboja. To jest po prostu trochę dziwne. Nie wiem, czy te problemy jeszcze z lag compensation jeszcze są. No, cały czas mi się obraz rwie, nie wiedzieć czemu. Ktoś tu idzie. Tędy sobie pójdziemy. Tędy jeszcze nie szedłem.
Stealth chopper inbound. Be advised, hostile UAV incoming.
Wszyscy mają wysoki ping, znaczy niski ping, a jednak działa, jakby chciało, nie mogło. Ciekawe dlaczego. Ktoś tu był? Tutaj nie. O! Dziękuję. Zmarnowałem wprawdzie flashbanga, ale przynajmniej gościa skasowałem. Jestem pro. Spadaj! Tam był nasz czy ich? Bo teraz już zwątpiłem. Chyba nie nasz. O! Ale nie uda. Oj! Właśnie. Tak to jest, jak się noża używa.
We're winning this fight.
No cóż, było nas dwóch, a... Znaczy byłem sam, a i było dwóch, więc jakie miałem szanse? Nie jestem pro, żeby tak dać radę. Wszystkim. Nara, frajerze.
Friendly UAV inbound.
No! Gdybym to zlamił, to byłaby prawdziwa chujnia, że tak powiem. Dziękuję.
Impressive fire. We're
Kolejny dostał.
Friendly hunter-killer drone deployed.
No, gotów. Oj, ktoś tu jeszcze był. Pięknie, nożyk. Nożyk wszedł mi w samą gardziołko. Na mapie pusto. Mówię teoretycznie.
Hunter-killer drone deployed.
Dobra, to tędy sobie pójdziemy i zobaczymy, co my tu mamy.
UAV inbound.
Tam pusto, tu pusto, o, tu ktoś wchodzi, tu ktoś wchodzi. O, właśnie. Ach, kurde! Noża użyłem, no i co? Noża użyłem i dupa. Nóż nie zadziałał. Nie wiem, czy nie zadziałał, czy po prostu źle trafiłem, ale nie zadziałał, no trudno.
Operation complete. Nice job, squad.
No w każdym razie zwycięstwo, także to było fajne, fajna <laughs> gra.
O, patrzcie to, koleś zadawał cios, będąc 4-3 metry od gościa. I powracamy po krótkiej przerwie. O, teraz widać dokładnie, jakie mam dodatki do szczelby. No i szczelbą przez las, przez świat. Oczywiście znowu obraz się kiwa, więc może być ciekawie. Domik razem z nami. Ponownie. Oczywiście, no idź kolego, idź, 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 daj się zabić. Pierwszy. No, pójdziemy sobie do budynku, może kogoś uda się w końcu strzelić. Ktoś tu oberwał chyba. <coughs> Oberwał, <coughs> ja tego nie zauważyłem. <coughs> Pomijam to, że... No kurwa, no przecież... Mój nóż nie zadziałał, jego zadziałał. Mimo że byłem metr od gościa, no dobra, już... Aj, bez komentarza. Te noże tak działają, jakby chciała, nie mogły. Nie wiem, co on tu robił. Dlaczego on stał w miejscu? What the fuck? Czuję się jakbym strzelał do kaczek na strzelnicy. W tej chwili. Pusto, pusto. Uda mi się uciec? Aż! Jakim cudem mnie rozwalił? Fajnie, trafił w szafkę, ale ja zostałem zabity. No to jest kurde dziwne. O rany. <coughs> What the fuck is going on here? Dziękuję. Polecam się na przyszłość. To tu będzie? Nasz. Ktoś jeszcze? Nie. Tylko nasz. Oj, ktoś tutaj ładnie widzę. Sieczy. O kurna. Ciekawa sprawa. <coughs> Mimo że w niego strzeliłem, to go nie zabiłem. Ciekawy, ciekawy system. Dobra, idź pierwszy, daj się zabić. <clears throat> Zapraszam. Tylko czemu ten obraz tak mi się rwie? Ciężko jest grać. Tak, idź do góry. Pokamp sobie trochę. My sobie wejdziemy do góry, zobaczymy, czy ktoś tutaj jest. Kogo nie ma, oczywiście kamperstwo rządzi. Jak to w kodzie. Z tym się spotkamy na co dzień. Tu ktoś był, czy mi się wydawało? Nie. Oj, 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 wybuchło coś. Uciekamy! Tutaj coś było. A, chciałem je z noża potraktować, sukinkot. Nie ma tak dobrze.
Dziękuję. Tomix, rób swoje, zabijaj, ilu się wlezie. Ktoś mi tu był. A to chyba mój był, dobra, bo tak mi coś mignęło. A nie wiedziałem, kto dokładnie mi to mignął, więc to chyba był mój. Tu ktoś widzę, ktoś coś widzę. Fuck! Dostał chyba. Spokój. 7 naboi, a więc trochę jest. Wiecie, jakoś tak od ostatnich czasów polubiłem granie shotgunem. Zapewne <coughs> w Battlefieldzie też mnie zobaczycie z shotgunem.
Be advised, hostile UAV incoming.
Być może w Close Quarters, gdyż to jest najlepsza mapę do shotguna. Oj, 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 kto tutaj był taki inteligentny i chciał mnie zabić? Się pytam. Jakoś musimy wytrzymać z tym rwaniem obrazu. Ktoś mi tutaj chyba jakiś prądem jedzie. A, aha, okej. Wszystko jasne. No co z tego, że nóż mi wbił, jak w praktyce to nic nie zmieniło, ponieważ... No kurde, ale mnie obróciło, jasna dupa. Dziwna sprawa. A, zginął. Tak mnie strasznie obróciło, jakby miał totalne lagi, A no tak, Charlie Waffles jest kij wie skąd i mam takie cięcie obrazu, że ja pierdziu. I to zresztą widać. Masakryczny internet po prostu. No, w końcu cię trafiłem.
Waiting order.
Wow, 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 wow.
Friendly UAV inbound.
Oj, kolega chyba nie załapany, mimo tego, że zginąłem, widać było, że nie jest niezałapany. Gdyby był pro, już bym dawno padł, a tymczasem zdążyłem w niego wpakować 3 naboje i dopiero padłem. Widać, że są chyba nie do końca załapani chłopaki. Dziękuję. To tu jeszcze był? Tutaj jakaś mina chyba była, nieważne, trzeba stąd uciekać, bo za duży bałagan się zrobił. Kogoś widziałem. Chyba padł. Tak, padł. Zresztą widać po rangach, że są troszkę nie do końca załapani. No i co? No i co? No i tym razem to, że ja nie trafiłem nożem. Rzadko używam noża, to i się dzieje to, co się dzieje. Dziękuję. Widziałem cię na mapie. Ach, pięknie oberwał. Cóż, bywa! Oh yeah.
We're losing this fight.
Oj, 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 trzeba uciekać. Bo jak się człowiek zagubi w ścianie, to może być... Kurde, znowu mnie obróciło. Niech to szlag. Cholera wie dlaczego. Jakaś mina była. No, tym razem ping jest normalny. <coughs> Nie wiem, o co chodzi, dlaczego tak się dzieje. Ale to w każdej grze jest teraz, zauważyłem.
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Uda mi się uciec? Udało mi się uciec. Dron teraz może mnie pocałować tam co najmniej w Dziękuję, w dupę. A! A, no nie! Ej, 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 to mój błąd. Zamyśliłem się. Znowu się zamyśliłem, no i wyszło jak wyszło.
Be advised, hostile UAV incoming.
Bywa. Ale tak nie jest tak źle. Ktoś tam. Kurde, no już miałem granata wyrzucać, no.
That one hurt our reputation.
No cóż, porażka. Mimo tego, że byli gorsi od nas levelami, to dostaliśmy po dupie. Bywa i tak. Dobra, dzięki wam i widzimy się niedługo.